Witam Państwa w magazynie Kwalifikacje dla każdego. To program, w którym mówimy o tym, że na rozwój warto stawiać przez całe życie. Pokazujemy, jak bez względu na wiek uaktualniać posiadane umiejętności, uzupełniać wiedzę, a także nabywać nowe kompetencje, bo przecież uczymy się przez całe nasze życie. Dziś przyjrzymy się szkołom wyższym, gdzie zdobywamy wykształcenie, uzyskując tytuł licencjata, magistra czy inżyniera, ale także doszkalamy na studiach podyplomowych czy M B A.
Szkoła wyższa coraz częściej staje się ośrodkiem uczenia się przez całe życie z uwagi na powiększającą się ofertę edukacyjną skierowaną nie tylko do ludzi młodych, ale i dorosłych pracujących. Uczelnie mogą w tym ostatnim wypadku uznawać wiedzę i umiejętności uzyskane na szkoleniach, kursach, w pracy zawodowej, wolontariacie oraz zaliczać je na poczet studiów. Mają też coraz szerszą ofertę edukacyjną dostosowaną do wymogów rynku.
Ostatnie zmiany w prawie o szkolnictwie wyższym nakazują w procesie rekrutacji uwzględnianie efektów kształcenia czy efektów uczenia się nabytych poza systemem kształcenia formalnego. To pozwoli skrócić okres studiowania. Można dzisiaj zgodnie z prawem pięćdziesiąt procent materiału wycenionego w punktach E C T S zaliczyć kandydatowi na studia, czyli co oznacza w praktyce, że ten kandydat będzie studiował, no, dwa razy krócej.
To już nie jest tak, że, że studia, później przerwa, później od czasu do czasu jakieś szkolenie w miejscu pracy. To trzeba traktować jako znacznie bardziej rozciągnięty i znacznie bardziej poszatkowany, powiedziałbym, proces. I tutaj akurat te, te wszystkie narzędzia, Polska Rama, zintegrowany system, no, świetnie by mogły temu służyć. Krótko mówiąc, no, był taki projekt, w którym akurat moja uczelnia, Politechnika Warszawska, była zaangażowana, to jest projekt tak zwany szkoły wyższej w roli integratorów uczenia się przez całe życie. No dokładnie o to chodzi. To znaczy chodzi o to, żeby uczelnia nie ograniczyła się do oferowania programów dyplomowych, ale oferowała jak najszersze formy, z których można, krótko mówiąc, składać kwalifikacje cząstkowe, kwalifikacje pełne, w każdym wieku, nawet na emeryturze. My w swoim czasie dostaliśmy do zaopiniowania projekt założeń do ustawy o zintegrowanym systemie kwalifikacji. Jesteśmy całym sercem za.
A Państwa i moimi gośćmi są pani profesor Ewa Chmielecka ze Szkoły Głównej Handlowej oraz Instytutu Badań Edukacyjnych oraz doktor inżynier Dorota Piotrowska z Politechniki Łódzkiej. Witam obie panie bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pani profesor, jak widzieliśmy w felietonie, szkoły wyższe mają coraz szerszą, bogatszą ofertę. Z czego to wynika?
Powiada się, że największym wyzwaniem, przed którym stoją nasi absolwenci, jest przystosowanie, zagospodarowanie zmiany, która jest nieustanna i szybka. A zatem musimy rozszerzać ofertę po to, ażeby naszych słuchaczy i naszych absolwentów przygotowywać do zmieniającego się rynku pracy, bardzo dynamicznie zmieniającego się, i dlatego poszerzamy ofertę.
I tak dzieje się też na Politechnice Łódzkiej.
Tak, tak się dzieje, ponieważ Politechnika Łódzka, jak myślę wiele innych uczelni, odkryła swoją nową rolę w tym otoczeniu. Ta rola do tej pory uczelnia, szkoła wyższa była raczej postrzegana jako to miejsce, gdzie, gdzie zdobywa się dyplom licencjata, inżyniera, magistra, czyli tak zwaną kwalifikację pełną. Teraz to, to ta oferta musi być szersza, odpowiadać bardziej na zróżnicowane potrzeby edukacyjne społeczeństwa.
Na uczelnię dotarł niż demograficzny. Jak to wpływa na jakość kształcenia? Czy nie istnieje obawa, że szkoły wyższe, uczelnie będą chciały za wszelką cenę zatrzymać studentów?
Oczywiście wszyscy się tego boimy, tak? Na pewno zjawisko związane z niżem demograficznym dotyka wiele uczelni, uczelni publiczne i prywatne. Niemniej jednak e, trzeba pamiętać o tym, że ta nowa oferta, którą kierujemy, pozwoli nam również poszerzyć tą grupę docelową. Do tej pory naszą grupą docelową e, była młodzież, młodzi ludzie w wieku dziewiętnaście dwadzieścia pięć, a, a teraz ta grupa się poszerza, dwadzieścia pięć plus, aż do sześćdziesiątego piątego czy siedemdziesiątego roku życia. Ja bym się nie bała tego obniżenia jakości, ponieważ trzeba pamiętać o tym, że od dwóch lat, trzech lat uczelnie wydają dyplom uczelniany, nie państwowy, więc każda uczelnia pracuje na swoją markę, pracuje na swój prestiż, na swoją renomę. Wydaje mi się, że wszystkie uczelnie, bez względu na to, czy prywatne, czy publiczne, będą walczyły o to i będą w związku z tym wykazywały się większą dbałością o jakość kształcenia.
Tym bardziej, że coraz bardziej znaczącą grupą naszych klientów, studentów, są nasi właśnie absolwenci. Oni wracają do uczelni po to, żeby zdobyć te dodatkowe kwalifikacje, których im brakuje. Proszę też pamiętać, że Polska ma dość dobrze rozwinięty system zapewniania jakości kształcenia. On pracuje i jest skuteczny, ale co najważniejsze, ci, którzy wracają na uczelnię w trybie uczenia się przez całe życie, są bardzo świadomi tego, czego sobie życzą. I to już w tej chwili nie dyplom, papierek, świadectwo znaczy, tylko faktycznie zestaw kompetencji, które można w uczelni otrzymać. Sami studenci będą pilnować tej jakości, jak sądzę.
A co dokładnie zmieni dla uczelni wprowadzenie ram kwalifikacji?
Zmieniło, ponieważ w szkolnictwie wyższym ramy kwalifikacji obowiązują od dwóch lat. Co zmieniło? Zmienił się przede wszystkim język opisu naszej oferty dydaktycznej. Jest to język efektów kształcenia, co oznacza, że uczelnie, definiując efekty kształcenia, mają pełną swobodę i autonomię w tym, ażeby treści, metody, sposób organizacji studiów autonomicznie i samodzielnie zaprojektować. To sprawia, że jesteśmy bardziej elastyczni, bardziej różnorodni, a to sprzyja jakości edukacji, o której pani redaktor wspominała.
Czyli w pewnym sensie rola uczelni się zmienia też dzięki temu.
No, rola oczywiście uczelni się zmienia, staje się ośrodkiem, w którym nie tylko można y, uczestniczyć w procesie kształcenia, ale również ośrodkiem, w którym można potwierdzić swoje, y, swoje kompetencje. Opis y, ramy kwalifikacji, jakby nowy język opisu programów kształcenia powoduje również, że, że uczelnie mogą zdefiniować tak zwane pôle d'excellence, tak? Czyli każda uczelnia może zdefiniować swoją tożsamość i to nie tylko tożsamość w obszarze badawczym, ale również tym edukacyjnym. Może powiedzieć, tu jest nasz obszar, w którym wybijamy się, jesteśmy lepsi od innych. Tak?
Szkoła Główna Handlowa podjęła współpracę z pracodawcami i pod tym kątem jakby też dostosowuje program e, nauczania. Czy to jest kierunek działania, który będzie rozwijany?
Ja myślę, że to jest kierunek działania, który już jest rozwijany. Trudno sobie wyobrazić uczelnię, która chciałaby odpowiedzieć na zapotrzebowanie społeczne, która by tego rodzaju form kształcenia nie otwierała. Kiedy przyglądam się rozmaitym uczelniom, choćby w trakcie procedur akredytacyjnych czy przy innej okazji, to zachwycona jestem tym, jak silne związki z otoczeniem społecznym te uczelnie rozwijają. I co zaskakujące, także wyrafinowane uniwersytety badawcze, bardzo akademickie, potrafią znaleźć dla siebie znakomite pole do współdziałania z otoczeniem społecznym. Jeśli mogę podrzucić przykład nie z Polski, żeby <laughs> nikogo tu nie promować. Uniwersytet Wiedeński, który jest uniwersytetem badawczym par excellence, na przykład oferuje słynne na cały świat szkoły letnie dla polityków, szkoły letnie dla wysokich urzędników administracji państwowej. To jest ta oferta uczenia się przez całe życie skierowana do odpowiedniego sektora gospodarki, sektora administracji, pracodawcy.
To na zakończenie jeszcze zapytam, magister oraz magister inżynier to w polskiej ramie kwalifikacji e, siódmy numer e, poziomu. Kiedy te numery będą wypisywane na e, świadectwach? Jak to jest i czy każdy będzie taki suplement mógł otrzymać?
Yy, tak, to znaczy każdy, kto ukończy studia po wejściu w życie ustawy o zintegrowanym systemie kwalifikacji.
To oczywiste. Mhm.
W raporcie samopotwierdzenia, który składaliśmy w Grupie Doradczej Komisji Europejskiej i został przyjęty i zaakceptowany, jest wskazane bardzo wyraźnie to, w jaki sposób te numery poziomów ram kwalifikacji będą przypisywane w przyszłości do dyplomów i suplementów do dyplomów.
Mhm.
Bardzo pilnie czekamy na to, ażeby parlament zajął się projektem ustawy o zintegrowanym systemie kwalifikacji, która już jest doń przesłana.
Bardzo dziękuję za rozmowę i za spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Powoli kończy się nasze dzisiejsze spotkanie z Państwem. Czas więc na podsumowanie. Wprowadzenie ram kwalifikacji w szkolnictwie wyższym oznaczało rezygnację z centralnej listy kierunków studiów. Uczelnie mogą więc opracowywać własne autorskie programy. Mogą planować programy dla dorosłych chcących zdobywać nowe kwalifikacje. Uczelnie mają potencjał, by stać się ośrodkami uczenia się przez całe życie. I wiele z nich tą drogą już zmierza. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.